Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Jestem w Opolu, przy koniu. Pragnę ci przypomnieć, że przekazywane ci przeze mnie objawienie nie są jedynie dla twojej korzyści, ale również dla tych, którzy rozpaczliwie potrzebują mojego chleba. Przychodzę karmić was wszystkich, którzy jesteście głodni. Moje posłanie to orędzie pokoju i miłości. Ono ma wam przypomnieć wasz fundament i tego, który was stworzył. Przychodzę wam powiedzieć, że mój Kościół jest moim ciałem. Tak, mój Kościół, który ogarnia całe stworzenie. Przychodzę, aby ukazać temu światu moje miłosierdzie. Ty, Wasulo, znajdowałaś się wśród tych licznych, którzy mnie ranią, którzy nie odpowiadają nigdy na moją miłość i napełniają mnie goryczą. Cóż bardziej gorzkiego od tego, że nie otrzymuje się żadnej odpowiedzi na miłość, tak spragnioną i tak wielką jak moja.